Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiejszy odcinek z serii Olejki i odżywki do włosów. E, mam dla Was pięć przetestowanych, przetestowanych kosmetyków i w związku z tym, że znów mam puste opakowania, chcę się ich pozbyć, to dlatego ten odcinek. E, poza tym opakowania są puste, także moja opinia już będzie po, e, po prostu zużyciu całego opakowania, a nie po jednorazowym użyciu. A, I, a jeżeli chodzi o pierwszy produkt, to jest Gliss Kur odżywka um, z keratyną. Włosy długie, skłonne do zniszczeń, e, z rozdwajającymi się końcówkami. Taki oto produkt. Jeżeli chodzi o moje spostrzeżenia, to gęsta biała konsystencja, ładnie pachnie, jak większość tej firmy zresztą. Bardzo wydajna, po nałożeniu włosy są gładkie, lepiej się spłukują. Po spłukaniu są miękkie i ładnie pachną. Włosy rozczesują, rozczesują się lepiej niż po samym szamponie. I to jest tak naprawdę odżywka mm, z keratynowym serum, odbudowująca zniszczenia i wzmacniająca strukturę włosa. To jest już puste, także do wyrzucenia. Kolejny produkt to jest mało znany, połowa przetestowana, bo pod światło widzę, że dotąd jest. Luseta, biotyna i kolagen, taki oto produkt z taką pompką fajną. Fioletowa, gęstawa formuła, pięknie pachnie, po nałożeniu włosy są wygładzone jak tafla, po zmyciu miękkie i delikatne, rozczesują się lepiej niż bez oczywiście <laughs> jakiejś odżywki. Po wysuszeniu są lekkie, puszyste, delikatne, nie wygładza końcówek, czyli włosy są niby fajne, ale to wygładzenie końcówek tutaj nie następuje. Ehm, aczkolwiek e, uważam, że jest to dość fajny produkt, ponieważ ja widzę, e, że moje włosy, odkąd stosuję e, tak naprawdę mm, te ostatnie odżywki dość często, częściej niż wcześniej, mm, bo znów po prostu zostały zniszczone gdzieś tam u fryzjera, to widzę, że mimo tych jas-, tego jasnego koloru one są odżywione, one są ładne, błyszczące, o, więc nie są przesuszone i zniszczone, nawet jeżeli chodzi o końcówki, to nie ma tragedii. Ja, i, ja te włosy umyłam i wysuszyłam tylko, także nawet nie mam, nawet nie były prostowane, dlatego z tyłu gdzieś tam są pokręcone, natomiast tak wyglądają o, właśnie po samym myciu, więc dla mnie to jest sukces, że nie muszę ich gdzieś tam prostować, nie są też jakieś mega postrzępione, tylko tak jak widzicie, ładnie się układają, e, o, jak tafla.
E, kolejny produkt to Crazy Hair by Hiskin, odżywka proteinowa Pech Balance, zapach czekolady, coś takiego. Tu już też jest resztka. Ten produkt dostałam od znajomej, ponieważ miała bardzo dużo produktów właśnie do włosów i, i dała mi. Tutaj już jest tak naprawdę resztka, bo <laughs> zapach spodobał się córce, która postanowiła wykorzystać i super, bo po to są takie rzeczy, żeby właśnie używać, zwłaszcza jeżeli ma się długie, e, piękne włosy. Także fajnie, że tym dbaniem o włosy również zaraziła się moja córka. E, I tutaj, jeżeli chodzi o ten produkt, to brązowa, gęsta konsystencja o przyjemnym zapachu czekolady, dobrze się rozprowadza i zmywa, rozczesuje się średnio, akurat jeżeli chodzi o ten produkt. Po wysuszeniu włosy są lekko puszyste, uniesione u nasady. To jest właśnie ważne, bo dzisiaj nie mam aż tak uniesionych, a po tej odżywce były. Delikatne w dotyku, gładkie oraz ładnie pachną. Także dość całkiem fajny produkt. Kolejny to jest totalna porażka, niestety. E, skusiłam się, nie wiem dlaczego, po prostu gdzieś chyba usłyszałam, że o, to jest jakiś must have z Instagrama czy skądś tam. E, Wonder Serum Spray Care and Oil Argan z Products Action. Nigdy więcej. E, jak widzicie, jest e, po prostu prawie cały, prawie niewykorzystany, bo sam zapach jest tragiczny. Ten produkt w ogóle nie działa e, i uważam, że bez sensu jest w ogóle go używanie. E, mleczna, wodnista konsystencja, jak na olejek arganowy, słaby zapach trochę typowego takiego rozjaśni-, właśnie rozjaśniacza u fryzjera. Jakbyśmy byli u fryzjera i rozjaśniali włosy, to jest taki dziwny zapach. Mm, albo, no dobra, dziwny zapach. No to to jest taki właśnie, nie widzę tego wygładzenia, jak dla mnie bardzo słaby produkt, nie działa, e, a niby miał być właśnie do suchych i zniszczonych włosów. Natomiast ja go mm, użyłam chyba, nie, nie wiem, z kilka razy i stwierdziłam, że no nie, produkt na włosach ma pachnieć, nie lubię, jak włosy śmierdzą. Ok. E, I ostatni produkt, mm, też dostałam od tej samej znajomej, co to. Baśka, kosmetyki po polsku, olejek różany na końcówki włosów z multivitaminami. A taki oto. Jeżeli chodzi o ten olejek, to no wiadomo, jak olejek, tłusta konsystencja, ale niezbyt miły zapach. Jak na różany olejek spodziewałabym się czegoś więcej po nim. Nie zauważyłam żadnej poprawy ani a, kiedy olejowałam na całe włosy, ani tak jak naprawdę jak jest przeznaczony na końcówki. Zbyt duża ilość pozostawia po prostu włosy tłuste. E, wykorzystałam go do końca, tu już nic nie ma, też opakowanie do wyrzucenia, ale po prostu no, y, jak dla mnie, no nie.
Ja mam, w moich odcinkach też można spotkać właśnie, bo, że ja mam swoje ulubione olejki. Jestem nastawiona na nowości, natomiast tutaj absolutnie ten olejek się nie sprawdził. A olejki, które używam, właśnie mają wygładzać ten włos, mają te końcówki ujarzmić, bo jednak gdzieś tam one się najbardziej zawsze kruszą, zwłaszcza przy jasnych włosach, natomiast no, ten olejek się w ogóle u mnie nie sprawdził. Tu kompletnie nic nie ma, nawet jak przechylam, także już do wyrzucenia. Dajcie znać, czy stosowaliście któryś z tych produktów, czy któryś jest Waszym ulubionym, czy może macie jakieś inne must have do włosów. Tych produktów do włosów jest naprawdę ogrom. Ja co jakiś czas próbuję coś nowego. Są moje takie ulubione produkty, jak właśnie olejki, o których już opowiadałam w swoich odcinkach. Natomiast jakby nie zamykam się na nowości i staram się co jakiś czas sprawdzić, czy po prostu coś mnie zaskoczy. Miłego wieczorku. Hej!